Takie krasnopióry udało mi się złapać. No to kurczę, no to niezle. No takie po dwadzieścia pięć, a tutaj mamy taką dużą. No to to są piękne ryby. Nie ma co narzekać, to są piękne ryby. Popatrzcie, jakie piękne. Piękne ryby. Piękne ryby. Trochę ich nałapałem. Ładne. No i dzień zaliczony. Będzie to do fryteczek. Dobre są te ryby.